14 głosów za. Stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę jednogłośnie. I teraz bardzo proszę pana burmistrza o przedstawienie prezentacji, którą przygotował. Słucham?
No myślałem, że kliknąłem, ale w tej chwili już jest ok. 14, nie?
Tak, 14 głosów.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowne Panie Radne, Szanowni Panowie Radni, Szanowni Państwo. Budżet 2022 rok był jednym z trudniejszych do przygotowania. Jak wcześniej rozmawialiśmy, widzieliście o tych problemach, rozmawialiśmy już na wcześniejszych komisjach. Teraz chciałbym przedstawić właśnie już ten końcowy efekt naszej wspólnej pracy. Też chciałbym tutaj zwrócić szczególną uwagę i podziękować dla wszystkich radnych za naszą codzienną współpracę, za to, że zgłaszacie bieżące informacje od mieszkańców, które są z waszych okręgów wyborczych. Za to bardzo dziękuję, bo to też sprzyja temu, że te nasze problemy realizujemy dość szybko i sprawnie. Bardzo dziękuję wszystkim. Jeżeli chodzi o budżet miasta, tak jak zauważyliście, jak wcześniej było odczytane, dochody ogółem 100 milionów 41 369 zł 68 groszy. Tutaj na co wydatki ogółem 103 miliony, różnica około 3 milionów jest i co tu jest takie bardzo istotne, bo chciałbym tylko zwrócić uwagę na te bardzo istotne sprawy, czyli dochody bieżące i wydatki bieżące. Ta różnica jest około 2 milionów złotych i tu jest nasz najgorszy, największy problem, ponieważ dochody bieżące niestety w wyniku informacji, które otrzymaliśmy, a głównym naszym źródłem to są podatki lokalne, ale największym są oczywiście udziały w podatku dochodowym od osób fizycznych. I tutaj otrzymaliśmy informację z Ministerstwa Finansów, że te dochody, planowane dochody będą o około miliona złotych niższe niż było to w tym roku. A wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że utrzymanie naszego miasta, czyli wszystkie usługi poszły w górę ze względu na ten proces inflacyjny, który jest no, bardzo niepokojący i bardzo duży. I mam nadzieję, że pomimo tych tu różnic w ciągu roku też nam się uda zbilansować to w miarę tak, żeby no wyjść dość dobrze, jeżeli chodzi o sferę budżetową. Oczywiście dochody majątkowe, wydatki majątkowe, tutaj wszystko to są nasze inwestycje, ich jest bardzo dużo.
Czy jak wcześniej informowane było, ten wynik budżetowy, deficyt tak zwany, będzie z wolnych środków, a także z RFIL-u, który zabezpieczyliśmy, będzie realizowany. Jeżeli chodzi o dochody bieżące, tutaj działy, nie będę wszystkich tutaj omawiał, ale jak widzicie, tutaj jest dużo subwencji, które przewidują subwencji i dotacji. Także one będą w trakcie też zmieniane, dlatego w niektórych elementach jest na przykład zmniejszenie. Ale jak widzimy, w niektórych, jeżeli chodzi o dochody mamy te zmniejszenia znaczne. No i tu jest duży, duży też i problem, ale mam nadzieję, że wszystko to zostanie zrealizowane w sposób właściwy i będziemy mogli realizować ten nasz budżet zgodnie z potrzebami naszych mieszkańców. Także tutaj mamy te elementy związane z turystyką, z rolnictwem, obrona narodowa, takie elementy to już tutaj mamy na przykład na zero, no bo nic tutaj nie mieliśmy, jeżeli chodzi o wydatki, ale w trakcie na pewno się też w planach zmieniają, na przykład na 2020 rok zabezpieczyliśmy 1300 zł. Gospodarka komunalna, bo to taka znacząca jeszcze, i ochrona środowiska, jak widzimy zmniejszenie tutaj o 4,61 i co tu jest bardzo istotne, to gospodarka, czyli gospodarka odpadami komunalnymi. Tu jest, bo to w tej właśnie w tym dziale 900 jest. Liczymy na to, że zwiększy się wskaźnik segregacji. I tutaj apelujemy do mieszkańców, nie chcemy mieć podwyżki za utylizację odpadów, bo to jest główny ciężar, to musimy segregować, więcej, więcej segregować odpadów, bo te posegregowane są tańsze, jeżeli chodzi o utylizację. Dlatego w dużej mierze zależy to od nas. Nie od kogoś innego, tylko od nas, ponieważ staramy się zbierać. To, co zauważyliśmy jeszcze w tym roku, mieliśmy bardzo bogaty turystycznie okres letni. No i też mieliśmy więcej turystów i oczywiście tych odpadów też jest więcej. I to jest też zauważalne, jeżeli chodzi o planowanie. Także to są właśnie takie niuanse i bardzo istotne dla mieszkańców aspekty. Gospodarka mieszkaniowa, jak widzicie, zwiększenie o 10%. Mam nadzieję, że tutaj też będziemy mogli realizować to zgodnie z potrzebami naszych mieszkańców. Dochody majątkowe. Majątkowe Ze sprzedaży majątku liczymy na to, że te elementy, które w przyszłości będziemy mogli zrealizować, czyli w przyszłym roku sprzedaż działek, może się uda już nam działek na strefie uzdrowiskowej, bo tam już będziemy uzbrajali powolutku, ale też i inne nasze wcześniej już przegadane elementy będziemy mogli realizować. No tutaj mamy z tytułu dotacji ze środków inwestycji, tutaj też mamy ten Polski Ład, 14 milionów złotych, które otrzymaliśmy, a także unijnych mamy na przyszły rok 10 milionów złotych, czyli no tutaj nie zwalniamy tempa, jak widzicie, dalej staramy się dochody te uzyskiwać, dotacje, które już wcześniej zaplanowaliśmy i otrzymujemy, myślę, że będą też do nas spływały dalej. Teraz wydatki majątkowe to są te elementy takie inwestycyjne i też jak widzimy planujemy trochę wyższe nawet niż w tym roku, nawet znacząco, bo prawie 20%, 32 miliony i inwestycje, zakupy inwestycyjne. To praktycznie to jest wszystko, te wszystkie inwestycje 15 milionów unijnych, w tym 15 milionów dotacji unijnych. Oczywiście tutaj wchodzi w grę inwestycja, którą już realizujemy. Taka największa inwestycja to jest pawilon zdrowia, czyli druga część infrastruktury uzdrowiskowej. To będzie największe. Oczywiście jeszcze dworzec jest w trakcie, co zresztą dworzec, parkingi, drogi, które planujemy kilka w przyszłym roku. No bardzo bogaty będzie inwestycyjnie też w realizację różnego rodzaju przedsięwzięć w różnym aspekcie naszego rozwoju gospodarczego, a także modernizacji naszej infrastruktury, ponieważ będą systemy wodno-kanalizacyjne rozbudowywane, także uzbrojenie już powoli zaczynamy uzbrajać, będziemy, mam nadzieję, uzbrajać tereny przy drugiej strefie gospodarczej, czyli na ulicy przy Dąbrowskiego, Olsztyńska na tej wysokości, bo też nam to potrzebne jest do rozwoju naszego miasta, czyli te elementy uzdrowiskowe, elementy infrastruktury, którą możemy sprzedawać, czyli grunty, które możemy sprzedawać pod rozwój inwestycji przemysłowych, ale też i pod rozwój inwestycji mieszkaniowych i infrastruktury uzdrowiskowej. Wszystkie te staramy się gdzieś tam realizować. Jak widzicie, jest tych inwestycji troszeczkę. Budowa tej infrastruktury wodno-kanalizacyjnej, Olsztyńska, Warmińska i ważny jest słup Dąbrowskiego. No i oczywiście kilka dróg, które będziemy chcieli realizować. Myślę, że z początkiem roku już na spółdzielców, bo dostaliśmy już na tę pierwszą część spółdzielców pozwolenia na budowę. W styczniu najprawdopodobniej pierwsze już prace ruszą. Na ile oczywiście pozwoli to pogoda. Także to się dzieje.
Przebudowa ulicy Spółdzielczej, tę drugą część będziemy też uzyskiwali, jesteśmy w trakcie uzyskiwania pozwolenia na budowę. Teraz Grabowskiego, Kolejowa, Kanałowa, to wszystko z RFIL-u. Jak widzicie, dużo mamy technicznych spraw. Zresztą później też powiem, jak się przygotowujemy do nowych, mocnych wyzwań. Wyzwań, jeżeli chodzi o sferę kadrową, bo to jest dla nas też bardzo duże, duże wyzwanie, bo teraz trzeba to wszystko obsłużyć. No oczywiście komunikacja miejska jeszcze też jest takim elementem wyzwaniowym dla nas. No i oczywiście to zabezpieczyliśmy jakieś drobne pieniądze na zakup nieruchomości, bo zawsze może się wszystko zdarzyć. I jak zauważyliście, sporządzenie planów i dokumentacji technicznej. 400 tysięcy złotych na to zabezpieczamy. Dlaczego? Bo to jest dla nas bardzo istotne, ponieważ przygotowujemy się do nowej perspektywy dotacji unijnych i mamy nadzieję, że przygotowane projekty, które teraz będziemy realizować, będziemy mogli już w 2023 roku składać wnioski o dotacje. Następnym elementem to takich istotnych będzie termomodernizacja budynku do budynków Dąbrowskiego 579 22 i Szwoleżerów 21. Już są przyłączone sieci ciepłownicze. Teraz trzeba zrobić termomodernizację i przygotować jeszcze piony wewnętrzne, więc będziemy chcieli zrobić te piony wewnętrzne i już, żeby na przyszły rok były wyłączone już z palenisk indywidualnych. To jest dla nas bardzo istotne, to zmniejszy też smog. Także i tu oczywiście też elementy związane z dalszą infrastrukturą ścieżek rowerowych, ścieżek spacerowych, czyli te dawne sieci, dawne torowiska, no można tak powiedzieć, tak, torowiska będą też przygotowane projekty. Jak widzicie, jest tych termomodernizacji budynków na Ogrodowej. To jest już wstępna część, tu będziemy też przygotowywać projekt. Na razie musimy rozebrać ten komin. Taki, nie wiem, jak przychodzicie, widzicie, ten komin już zaczyna być niebezpieczny, więc staramy się to już zrealizować. Historia i piękno dalej. Po pierwszym przetargu, to też powiem, że po pierwszym przetargu niestety kwoty były o 600 tysięcy wyższe niż zabezpieczone środki. Niesamowita rzecz, nie wiem, czy uda nam się to zrealizować. Budowa systemu monitorowania wizyjnego, mamy bardzo duże potrzeby, więc tutaj będziemy starali się zrobić projekt na to i szukać źródeł finansowania dodatkowego. Modernizacja szkoły podstawowej numer 1, przygotować projekt musimy, bo to zostało chyba ostatni nasz budynek użyteczności publicznej, który nie jest zmodernizowany, stermomodernizowany.
Teraz doposażenie szkolne, no to są drobne. No i oczywiście te zaproponowane wszystkie projekty, które przez Państwa były zgłaszane, także zostały ujęte w inwestycjach. Także będziemy, mam nadzieję, wszystkie starali się realizować. Bardzo dziękuję oczywiście za tegoroczne inwestycje, które zrealizowaliśmy albo które są w trakcie inwestycji, bo to są takie może niewielkie, ale i też bardzo istotne dla mieszkańców projekty, które są realizowane dzięki właśnie Państwa wsparciu, ale i też propozycji Państwa. Także bardzo dziękuję za to. Następne projekty, jak widzicie, następne są jeszcze, to jest dawnego dworca, jeszcze dalej realizujemy. Zielony Park, takie dodatkowe rzeczy, które też chcemy już te z dotacjami realizować. To takie uzupełniające niewielkie projekty, które staramy się też realizować. Parkingu przy ulicy Nowej Wiejskiej to jest dodatkowy jeszcze ten, co zaczęliśmy w tym roku. I tu Państwa jeszcze też kilka projektów, tak jak budowa ogrodzenia, czy doposażenie placów zabaw. To jest naprawdę bardzo istotne elementy. I teraz, jak widzieliście Państwo, jest bardzo dużo, pomimo trudności budżetowych, bardzo dużo projektów inwestycyjnych. Dochody tu jest zbilansowane i właśnie tak jak mówię, tutaj te elementy związane z dochodami majątkowymi nie są żadnym jakim tam większym problemem. Tu możemy, no jak coś się nie uda, no to po prostu będziemy musieli inwestycję jakąś znieść i wszystko, jak nie będzie tych dochodów, ale jeżeli chodzi o bieżące, tutaj nie bardzo już możemy ciąć, bo naprawdę dużo elementów już wycięliśmy. I jak widzicie, końcówka jest bilansowanie budżetu prawidłowe. Tu wpływy z podatku dochodowego, to co ja wcześniej pokazywałem, już w tym roku 2021 mamy zmniejszoną, gdzie w 2020 roku mieliśmy większe udziały nawet. Tak, idzie wszystko w górę, takie się nożyce zrobiły. Wszystko idzie w górę, jeżeli chodzi o koszty utrzymania miasta, a niestety udziały, które są znaczącym, jeden z najbardziej znaczących elementów, idą w dół. Zauważcie, w 2022 już jest nawet niecałe 14 milionów złotych. Także w ciągu 2 lat szacowane jest przez Ministerstwo Finansów, że stracimy 1,5 miliona złotych. Prawie. 1 375 000. No oczywiście, jeżeli chodzi o CIT-y, czyli podatek od osób prawnych, tutaj jak widzicie, no te kwoty są bardzo małe. Bardzo małe, także z tych tutaj nie mamy wielkich pieniędzy, ale tak jak mówię, no, tam gdzie osoby pracujące, tam są chyba największe pieniądze, jeżeli chodzi o utrzymanie miasta.
I tutaj są różnice już wykazane, tak dokładnie wpływy z podatków dochodowych, konkretno rozpisane subwencje, jakie mamy, na przykład 6 wyrównacja subwencji ogólnej jest zmniejszona też. Tutaj na oświatę też bardzo dużo idzie, bo to w granicach koszty jest 23 miliony złotych, z tego 11,5 chyba, 11 tak, 170 otrzymujemy z subwencji, czyli tutaj też bardzo dużo dopłacamy. Także zrobiliśmy zresztą bardzo dużo w aspekcie zmniejszenia kwot, które tam możliwe są do zmniejszenia, ale nic innego niestety nie możemy, ale subwencje nie nadążają nad kosztami, zwiększonymi kosztami utrzymania. Zadłużenie na koniec roku, bo to też bardzo istotne dla państwa, dla mieszkańców wszystkich, zadłużenie na koniec poszczególnych lat. W tym roku, jak widzimy, od 2014 roku pokazałem, część z 2014 przeszło na 2015, prawie wszystkie te kredyty, które musieliśmy wziąć i one mniej więcej ten stan, jak zauważyliście, w 2021 roku mieliśmy, na koniec roku będziemy mieli zadłużenie 29 milionów złotych, 396 tysięcy 580. W 2022 roku planujemy wzięcie kredytu, ale jak zauważyliście, zadłużenie będzie mniejsze, ponieważ więcej spłacimy niż zadłużenia weźmiemy. Także wejdziemy na niższy próg zadłużenia. Zadłużenia, no mniej więcej tak to wygląda, jeżeli chodzi o budżet naszego miasta. Tak jak wcześniej powiedziałem, tych zadań inwestycyjnych jest bardzo dużo i wyzwań bardzo dużo. Problemy z dochodami mamy też bardzo dużo, ale głównie one wynikają właśnie z faktu związanego z zmniejszeniem subwencji i udziału w podatku dochodowym, bo to jest takie najbardziej chyba istotne. Dziękuję ślicznie. Czy są jakieś pytania? Dziękuję.